O, cała ścieżka dla nas. Trening znowu zaliczony Dogrolking z Kirą. dziesięć kilometrów na luzie. <laughs> Kira jest niezmordowana. A, piękna pogoda. Dużo zieleni. Nad jeziorem. Można się bujać. Mm. A zbliżamy się do baru Kotwica. A tu jest zaprzyjaźniona przystań żeglarska. Tak. A dzisiaj są mistrzostwa trzydziestej trzeciej bazy lotniczej. I chłopcy na omegach pływają po jeziorku. Gdzieś tam się kręcą. A tu już muzyczka gra.